Witajcie na tym kanale. Dzisiaj możecie się ym, zapytać, dlaczego publikuję to na tym kanale, a nie na Tymixson Games. Ponieważ chciałem, żeby ten film zdobył lekko więcej lajków i wyświetleń, bo jak wiemy, na tym kanale mamy więcej subskrypcji i chciałem wam tylko pokazać, jak wyglądają mniej więcej filmy, które się pojawiają no co drugi dzień, bym powiedział, e, na kanale Tymixson Games. Przypominam, Tymixson, tak jak pisze się nazwę tego kanału, spacja Games z caps lockiem. Żeby było jasne, bo to trudno jeszcze wy, wyszukać. I ma prawie identyczne logo jak ten kanał, na którym teraz się znajdujecie, tylko że ma dodatkowy napis kropka G. Więc tam, tam go ma, bym bardzo poprosił, żebyście zasubskrybowali ten kanał, on ma tam chyba dziewięciu subskrybentów i dobić tak, ja bym chciał, wiem, z piętnaście, e, z piętnaście e, subskrypcji powiedzmy do końca tygodnia, czyli sześć subskrypcji byście musieli wbić. Bardzo bym poprosił o to, bo no, nie ukrywam, że trudno się dobija levele, jak raz to jest nowy kanał, nie? Trudno, bardzo trudno się dobija wtedy levele, bo jeszcze nikt cię prawie nie zna. Więc bardzo bym cię poprosił, albo no, poprosiłbym ciebie, abyś zaraz po obejrzeniu tego filmu zszedł na tamten kanał i obejrzał, bo tam naprawdę parę filmów z Fortnite jest. I tam się będą pojawiały, a nie tutaj. Tutaj jest kanał rozrywkowy, a na Gamesie jest Games, tak? Przypominam że wam, żeby też zasubskrybować ten kanał i my lecimy. Ym, lećmy może sobie na spoconą stacyjkę, bo w sumie dlaczego nie? Już ją tutaj widzimy. Mhm. Dobra, możemy lecieć. Będę to pierwszy z was wszystkich. Dobra. Lecę. Mhm. Dobra, zobaczymy, czy tutaj się znajduje. Kurde, kurde. To jest broń, czy to jest łuk, którego nie lubię? Czy to może jest pot, pota? To jest, to jest pota. Tam jest pota. Ale słabe itemy. Dobra, jest jeden dobry item. Pompa.
O, kurde, słyszymy kogoś. I szybko uciekamy. Co nie? Dobra. Muszę się skupić teraz. Więc sorry, jak będzie trochę ciszy. Tutaj słyszę wszędzie gdzieś kroki, nie? Spocona stacyjka to jest specyficzna naprawdę. To jest bardzo specyficzna miejscówka. Co nie? Tutaj trzeba uważać. No. Więc ja bym proponował troszeczkę teraz odejść od stacyjki. Ale najpierw zrobimy coś, czego nie można nie zrobić. Nie gadaj, że nie łapie. O, złapało. Do widzenia. Teraz szybko uciekamy z, tej, z tego miejsca. Wiecie co? Ja bym chciał, bo tam jest ogólnie, tam, tam, gdzieś w tamtą stronę jest, ym, jest bot do wynajęcia, nie? A jak gramy solo, to, to by się przydało. Mm, dobra. Ja nie lubię łuków. Ja już to dużo razy powtarzałem na swoim kanale gamingowym, że ja nie cierpię łuków. Po prostu ich nie lubię, tak? Wiesz jak jest. Dobra, mamy... O. Jakaś przekąska. O kurde. Ty, ja chciałem zużyć. Tu jest zużyj. Dobra, ten ja. Co maliny jest całkiem inaczej, nie? Tam jest ten bot do wynajęcia? Dajcie mi zobaczyć. Jest bot do wynajęcia. O, gromowa, gromowa strzelba. Właśnie się dowiedziałem niedawno, że ona jest w sumie najlepszą strzelbą, jakby najwięcej zadaje, nie? Gdzie jest ten bot? Ja chcę bota by sobie wynająć. O, tu jest bot. Bocisław, chodź do mnie. Wynajmę cię. Jeszcze od ciebie to kupię. Dzięki. Chodź. Yy, nie. Ej, a ja ciebie nie kupiłem? Cię kupuję. Chodź.
Zamknę wskazówkę. I możemy lecieć. Okej. Bocik, idziesz za mną, idziesz. Dobra. Mam nadzieję, że utrzymam się trochę dłużej, bo ostatnio mi nie szło granie w Fortnite'a. Oj. Muszę przyznać, że mi nie szło za bardzo. Napiję się herbatki. No. Więc wracając do tematu, nie szło mi granie w Fortnite'a. Zajmowałem jakieś siedemdziesiąte miejsce ciągle, a już jesteśmy na sześćdziesiątym trzecim na pewno. No. Myślę, że gdzieś dwudzieste zajmiemy. Optymalnie, nie? Oj! Oj. Sorry. Dobra, jedziemy na motorku. Jak wiecie, w sumie to nie wiecie, bo pewnie większość z was nie jest na tamtym, kan- e, na tamtym kanale. Uderzenie deku. Bardzo lubię broń uderzenie deku. I mówię na to Kameyama, więc proszę tutaj nie hejtować w komentarzu. O, ty gnojcu. Uciekam! Uciekam! Strzelaj w niego! Co ty robisz? Szybko wysiadamy. Wysiadamy do ciebie, typie. Masz problem? Did you have a... Skąd on strzela? Ty! Ty! Skąd on strzelał? O, siedemdziesiąty drugi poziom. A, pewnie gdzieś wysnajpił. No to nieważne. E, a kurde, poczekaj ci. O, jest powrót do lobby. Pokażę wam coś teraz. Co właśnie teraz robimy? Patrzcie na to. Patrzcie na to. Czekajcie chwilę. Proszę poczekać. O, właśnie, robimy odbierz i oczywiście ja mam karnet bojowy, bo ta postać jest z karnetu, więc już chyba każdy to zauważył, więc możemy to sobie odebrać tak na zakończenie. Akurat mamy dziewięć gwiazdek, więc sobie odbieramy tego, tą skórkę, jakby to jest ten, to jest styl, nie? Odbieramy. I teraz patrzcie to. Chodzimy sobie do szafki, chodzimy tutaj i teraz grałem tym ogólnie, nie? Na wyposażeniu mam, ym, źle kliknąłem. Tutaj, edytuj styl i patrzcie na to. Mamy takiego i mamy takiego. Nieźle, co? O, jest. Chociaż nie wiem, czy mi się bardziej nie podoba ten, szczerze mówiąc. No, nieważne. Więc to chyba by było na tyle. Proszę, zasubskrybujcie te obydwa kanały, co na początku mówiłem. Zostawcie lajka. No i dzięki wam z góry.